Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę szybko kilka fajnych kolejnych produktów, <laughs> które przetestowałam, więc szybko zaczynam, żeby nie przedłużać. I firma Eveline tutaj to jest krem likwidujący cienie i obrzęki pod oczami. Zapewnia nas, że w 96% te cienie, redukcja cieni i obrzęków. Jest to tak zwane SOS dla skóry. Testowałam już milion produktów likwidujących cienie i obrzęki pod oczami i muszę przyznać, że firma Eveline miło mnie zaskoczyła. Ja jestem w szoku, ponieważ nie chciało mi się za bardzo wierzyć w to. Troszeczkę na początku, bo ja mam bardzo suchą, taką wrażliwą skórę pod oczami, to miałam takie wrażenie, że po nałożeniu tego kremu, szczególnie tutaj w Dolinę Łez, że troszeczkę tak jakby mnie piekło, ale to tylko przez chwilkę, później moja skóra się przyzwyczaiła i naprawdę ten krem jest bardzo tani. Kupiłam go w sklepie Natura i zachęcam. No, zdecydowałam się dużo produktów z firmy Eveline przetestować, ponieważ co nie kupię, jestem zadowolona, więc zobaczymy dalej. Kolejnym kremem dla skóry dojrzałej, suchej, no bo ja mam suchą, dlatego sobie takie produkty kupuję. Jest to krem silnie odżywiający i nawilżający, przywraca sprężystość i jędrność i rzeczywiście, tylko że ja takie kremy testuję i używam na skórę szyi i dekoltu. Ja nie stosuję takich kremów na twarz. Ja do twarzy zawsze dobieram i stosuję inne produkty, które jestem naprawdę przekonana, zawsze patrzę na skład i to musi mi pasować, żebym nie miała żadnych jakichś tam niechcianych niedoskonałości, które bym nie chciała. Są bardzo fajne olejki, manuka, kabuki, makadamia, czyli są bardzo dobre, ale na twarz ja go, dziewczyny, nie stosuję, tylko szyję i dekolt, do twarzy niestety inne produkty, ale na szyję i dekolt jak najbardziej tak. I co mnie zaskoczyło? Serum peptydowe. Także zakupiłam niedrogo w sklepie Natura. Jest to koncentrat peptydowy. Można powiedzieć śmiało, że jest to zamiennik botuliny, czyli botoksu. Skład jest rewelacyjny, cena niska. Jeżeli ktoś nie ma możliwości, bo teraz jest akurat ten czas do końca lutego, żeby sobie samemu zerwać tą jemiołę i zrobić takie serum peptydowe, Ale można też zrobić słabszy zamiennik z szałwi, korzenia żywokostu, ale jest słabszy niż jemioła, to od razu mówię. Albo kupić sobie gotowy produkt peptydowy, koncentrat w sklepie Natura, jest bardzo dobry. Skład jest rewelacyjny. No nie można się do niczego przyczepić. Jeszcze mamy też koenzym C, ten Q-Cein, który działa silnie odmładzająco. Zachęcam. Chciałam dokupić przed wyjazdem. Najpierw pochwaliłam się moim znajomym i chciałam w Malborku dokupić przed wyjazdem sobie jeszcze na zapas. No niestety nie było już w sklepie Natura. Był wykupiony. <laughs> Zawsze muszę kupić, później dopiero mówić. Kupiłam, co bardzo mnie zdziwiło, bo wiecie, że ja kupuję kosmetyki koreańskie. W ogóle kupuję kapsułki, różne koncentraty z jadu żmii, ponieważ mają silne działanie odmładzające na głębsze zmarszczki. A tutaj w sklepie Natura za bardzo niską cenę, chyba nie zapłaciłam nawet 10 zł, kupiłam płyn micelarny właśnie, bo ja mam skórę suchą, czasami mieszaną, mi to się zmienia z tą skórą. Jest naprawdę bardzo dobry, nie podrażnia skóry. Oczywiście płyn micelarny zawsze zmywamy, nigdy nie pozostawiamy go na skórze, tonizujemy, ale bardzo tani i dobry produkt. I kolejny, bo nie mogłam się powstrzymać, śluz ślimaka ja kupuję non-stop dla skóry suchej i wrażliwej. I także kupiłam za niecałe <laughs> 10 zł w sklepie Natura płyn micelarny ze śluzu ślimaka. Bardzo fajny, silnie nawilżający skórę, płyn micelarny. Także go tonizuję. A tonizuję ostatnio, także kupiłam w sklepie Natura hydrolat z płatków róż. I to jest także bardzo tani produkt, bardzo dobry, silnie nawilżający, nawet tą suchą skórę pod oczami fajnie nawilża. No ale niestety kupiłam tylko jedno opakowanie, co żałuję, no ale cóż, kupię. Zachęcam do tego hydrolatu. Hydrolat, jeżeli byście chciały znać moje zdanie, jest zawsze lepszy niż tonik, nawet z najwyższej półki. Do następnego, pa!